Nie chcą siadać. <clears throat> Możliwe, że to same świeżaki już zostały. My to już cali mokrzy jesteśmy. Kijowa pogoda się zrobiła bardzo. Część się rozwala. No ale schodzą, schodzą. Chyba będzie lądowanie już.
Może.
Ale tam to idą.
No ciekawe. Usiądą czy pójdą. Ale już mokre się zrobiły, także.
Powinny usiąść już.
No tam trzy. Trzy latają wyżej. E, te już siądą ładnie. Już widać.
No to ciekawe, ile poszło w sumie.
Nie wiem. Trudno mi w tej chwili powiedzieć.
To jeszcze latają. Trzy sztuki. Na pewno sporo poszło.
Tak.
Przez Jasia.
Nawet żeśmy nie zwrócili uwagi, jak pojedynczo się rozwaliły, to one już poszły wtedy, wywaliły do, przed siebie. A tam jeden macha skrzydłem mocno poszedł. Czyżby inny leciał?
No, tam daleko, no.
Tam na cypisa poszedł.
Ta, tamten już raczej nie wróci, idzie przed siebie.
Tak.
Drugi za nim. Ta.
O, się rozpędził.
Dwa, trzy. Ten też.
Ale nie widać jeszcze.
Czwarty, czwarty też poszedł. Za drzewo teraz wlatuje tam nad wnuczkiem. Ale ten jeden to jakoś wraca.
No, a ten to już po dole lata, on już, już jest tak mokry, że ledwo zipie.
No, wraca tutaj.
Tam siądzie do wnuczka, tam nisko nad jego stodołą przeleciał.
No cóż, oblot był z przygodami.
No, przygoda od razu.
Jak po złości Jasio przyleciał.
A jakby by słońce było, to by ich nie było już.
Ta, w ładną pogodę to
Poszłyby od razu, jak po tym Jasiu.
nie wróciłyby.
Jak moje stare poszły,
No.
no to co dopiero mówić świeże gołębie. Tu jest jeden, wysoko.
Wraca? Ta. No cóż. Także ja myślę, że aż tak źle nie było.
Sześć godzin jak siedziały tylko na dachu, no to myślę, że, znaczy wiesz, jeszcze deszcz pomógł.
No tak.
Bo deszcz pomógł i nie miały ty tak siły latać, bo mokre. To w sumie nie jest tak tragicznie jeszcze. Daj ti zapalaj. No ale deszczu by nie było, to by poszły do góry i poszły, by latały.
Także, a tak chociaż deszcz pomógł w zapoznaniu z dachem i wróciły. Pomimo Jasia. No dobra, to będzie na razie na tyle, bo już co tu pokazywać. Już nie będziemy ich ganiać dzisiaj.
Nie, bo już zmachane są już tyle.
Mokre muszą wejść, osuszyć się.
Kilka razy potrzeba.
Teraz się wszystko porozmrażało, to bełt jest wszędzie. Też muszą ptaki wyschnąć trochę.
No jeszcze teraz problem, żeby powchodziły do budy.
No.
Bo jeszcze nie wchodziły, to wiesz, to jeszcze będzie problem z tym małym.
O, będziemy zaganiać pod kratę.
Nie, no trzeba stać i pilnować, a łapy już mam białe.
No.
Zmarzły mi niesamowicie.
Trzeba ich zaraz się schować, rozgrzać trochę i, i potem znowu wyjść, zaprosić ich do budy.
To, to dobrze w ogóleśmy wypuścili, że nie uderzył w dach. Bo jakby w dach uderzył, to koniec, po gołębiach by było całkowicie.
No. No wszystko by rozgonił, wystraszył stąd.
No. Że on tylko poszedł w górę i dosyć w miarę szybko złapał tego jednego. <clears throat> Także tutaj troszeczkę na plus mamy przy tym deszczu. No to żeśmy zrobili, co prawda szlaufem nie, nie lałem ich, ale deszcz ich zlał, jak tamten, co ci opowiadałem.
Tak, tak, tak.
<laughs>
<laughs> No dobra, chłopaki, trzymajcie się. Do następnego.
Patrz, tak zamokło, że nie mogę zapauzować.
No.
Zatrzymać tego nie. Mokre palce mam. No nie mogę zatrzymać. Jak to zrobić?
I stopy mi marzną. No i to siedzi teraz pokulone takie.
No ja klikam, klikam, nie mogę zastopować. A jak wyjdę z tego, to nie zapiszę.
Aha. To słabo.
No.
I co, przemógł ten telefon? Zamógł? A nie możesz go wyłączyć?
No właśnie.